Witajcie! W końcu, żem kurwa wrócił po nie wiem, miesiącu czy po dwóch. Jedyny koleś, który robił głównie filmiki z Warcrafta i reszty. Na pewno się pytacie, czemu mnie nie ma. Powody są dwa. Pierwszy to się poprawiałem, a drugi to, em, jakby to powiedzieć, miałem problemy w domu, nie chcieli mi dać kompa i no i jeszcze nie chciało mi się. Ale to główny powód w większości. No i jeszcze yy, zaszły wielkie zmiany. Na przykład mamy nowego członka. Nazywa się Maxior dwanaście. Yy, powiedział mi, że najprawdopodobniej będzie nagrywać pan yy, Age of Empires, The Forest albo Lola. Odszedł Noob, ponieważ on miał nas serdecznie w dupie. Nie będę mówił, że tęsknię za nim, bo powiem szczerze, jak coś o niego prosiliśmy, to on nas po prostu olał. Jak chce, to niech wyraża swoją opinię w komentarzach. Może nawet dać minusową łapkę, mnie to nie obchodzi. No i jeszcze trzeci. No, no i teraz yy, jakie plany? Otóż zamierzam yy, w te wakacje zamierzam skończyć let's play, który zaczęliśmy, czyli z Octavii chcę skończyć. Chcę skończyć jeszcze Warcrafta, na razie jedną kampanię, później może wrócę do tego i skończę pozostałe trzy. Wiem, przepraszam, że nie zrobię wszystkich, ale chwilowo nie mam na to ochoty i czasu. No i jeszcze tak zamierzam mm, zrobić takie porozmawianki, że będę gadać na grę Hearthstone'a, możecie nawet się ponabijać, że ja nie umiem grać. No i tyle. No i, no i jeszcze trzeba zrobić ten projekt najlew, największy, Danganronpa. No i z nim to mamy trochę problemów, trochę, trochę, trochę pomyślunku i powinno coś wyjść z tego. Mam nadzieję. Naprawdę to dobry projekt. Jak, jakby co, mieliśmy kiedyś próbę nagrania tego, ale nam zbytnio nie wyszło. Ale teraz mam już pomysł, jak to nagrać i wszystko będzie. No i jeszcze y, Warcrafta dwa można zaliczyć w sumie jako y, let's play, na którym testowałem, bo na przykład był odcinek, który testowałem z muzyczką taką początkową, nie szło za bardzo dobrze, bo potem były naprawdę duże. Ten, ten z Estebanem, nie mam na to już pomysłu i powiem szczerze, ja chyba yy, po prostu zostawię ten filmik. Yy, następny odcinek nagram trochę w inny sposób. I tyle. W końcu to będzie moja pierwsza seria, jaką skończę. Drugą serią, jaką skończę, to będzie Octavia. Ale to już wiecie. I tyle. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że ktoś się martwił, dlaczego mnie nie ma i tak dalej, bo znając życie na pewno nie. I to tyle. Oczekujcie filmików w najbliższym okresie, bo na pewno. Dziękuję i dobra.